O święci ojcowie nasi Cyrylu i Metody, sprawcie, by oba siostrzane kościoły, Kościół katolicki i Kościół prawosławny, przezwyciężywszy w miłości i w prawdzie to, co je rozdziela, mogły rychło osiągnąć pełnię i pożądaną jedność. Którzyście w duchu szczerego braterstwa zbliżyli się do różnych ludów, ażeby jej wszystkim orędzie powszechnej miłości, przepowiadane przez Chrystusa, sprawdźcie, by narody kontynentu europejskiego, świadome wspólnego chrześcijańskiego dziedzictwa, były orędownikami pokoju wśród wszystkich narodów świata. Osłaniajcie Kościół Boży, ojców, matki, młodzież, dziatwę ubogich, chorych i cierpiących, aby każdy z nas tam, gdzie postawiła go Boża Opatrzność, był godnym robotnikiem Pańskiego żniwa. Amen.
Komitet protestacyjny, działając na podstawie uchwały zebrania wiejskiego z dnia 31 lipca 88 wsi Ujkowice, zarządza, co następuje. Do godziny 12 rozpoczyna się akcja protestacyjna we wsi Ujkowice. Zobowiązuje się wszystkich mieszkańców wsi do wywieszenia flag biało-czerwonych na budynkach mieszkalnych od strony dróg głównych na znak protestu. Flagi zostaną dostarczone na kilka godzin przed rozpoczęciem akcji protestacyjnej przez członków komitetu. Ponadto zostaną umieszczone hasła wzdłuż drogi asfaltowej.